Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, szczęść Boże. Dziś święto świętego Mikołaja. E, przynosi prezenty, a Słowo Boże na dziś to też coś pięknego. Niesamowity prezent dla, dla każdego, który odkrywa w swoim życiu swego rodzaju dyskomfort y, związany z wciąż powtarzającą się tę samą słabością, tym samym grzechem, wciąż y, tym samym błędem, y, który gdzieś tam męczy, doskwiera, sprawia, że czujemy się bezwartościowi, czujemy się beznadziejnie i to trwa miesiącami, a może nawet latami. Pan Bóg w dzisiejszym Słowie Bożym mówi do ciebie: odwagi, nie bój się, oto twój Bóg i On przychodzi, żeby ciebie zbawić. I o co chodzi z tym zbawieniem? Prorok Izajasz przedstawia nam przepiękny obraz świata, drogi, w której nie ma już tego, co, co powoduje, że, że życie jest nie do wytrzymania, trudne, niesłychanie niebezpieczne. Prorok Izajasz mówi, że, że będzie przygotowany dla nas, będzie przygotowana dla nas taka droga, która będzie nazwana drogą świętą. I żaden nikczemny, żaden nieczysty na tą nie będzie mógł przebyć tej drogi, nie będzie mógł na nią wejść. No i to się może wydawać trochę smutne i trochę e, deprymujące, no bo któż z nas jest czysty? Kto z nas jest bez grzechu? No i ta wspaniała nowina, żeby się nie bać i, i mieć odwagę, że możliwe jest wejście na tą drogę świętą i przebyć ją, to jest nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, który przychodzi, żeby te grzechy odpuścić, żeby wybaczyć. Ten, ten biedaczyna na łóżku, który nie ma nawet odwagi, nie ma nawet sił, znajduje się w takiej biedzie, że sam nie jest w stanie przyjść i błagać o wybaczenie grzechów, znajduje pociechę i ratunek we wspólnocie Kościoła. To inni zatroskani o jego życie przychodzą, przyprowadzają go do Jezusa, a ten, a ten odpuszcza, odpuszcza grzechy, bo to jest Bóg, który, który zbawia, to jest Bóg, który chce ocalić, to jest ten, który chce odnaleźć to, co się zgubiło.
Z naszej strony, żeby przyjąć ten niesamowity dar przebaczenia, odpuszczenia grzechów, to zobaczyć we własnym życiu ten, ten strach, to czego się boimy, tego czego się obawiamy, to czego się wstydzimy, to co sprawia, że nasza radość nie może być pełna, bo jest cały czas, cały czas coś, co, co, co nęka, co, co, co sprawia ból, co mm, przywiązuje myśli i nie pozwala y, oderwać się od tego i, i iść dalej, kontynuować y, powołanie własne. Czyli zobaczyć wszystkie niebezpieczeństwa, które są w moim życiu codziennym, te niebezpieczeństwa, które odrywają mnie od Pana Boga, niebezpieczeństwa, które w konsekwencji nie pozwalają mi wejść na drogę świętą i, i nią iść, bo na nią jestem zaproszony. Nie ma się co bać. Jezus przychodzi, żeby zbawić i odpuścić grzechy. Wystarczy przyjąć ten niesamowity dar. Tak jak i prezent od świętego Mikołaja. Wszystkiego dobrego, wspaniałego, błogosławionego dnia. Niech Bóg przebaczenia będzie z wami i wam błogosławi. Szczęść Boże!